Słuchajcie, wioska, wioska, to jest podstawa, wiocha. O jacie!
Ej, dobra.
Ty, ale to jest dobra wiocha!
No.
Dobra.
A ktoś tu się buduje chyba. Crafting jest.
No, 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 nie ma, nie ma opcji, nie ma opcji, nie ma opcji. Może ktoś tu był tylko na chwilę.
To jest szybko, szybko. O tak, to, tak to robimy.
Zajmujemy, zajmujemy. Tabliczka, tabliczka, no. Dobra, już ktoś wszystko zrabował, ale to nieważne. Tabliczka, <laughs> najważniejsze. Tu.
O tak.
Zajęte przez wioskę Galów! Au, au!
Typ jest, typ jest, typ jest, typ jest, typ jest, typ jest.
Gdzie?
Ginę.
To gdzie?
Dobra.
No u nas, cztery serca mam, goni mnie. Ty, full diamentowy! Co o to tu chodzi?
Co tu się dzieje?
Coś chyba na
Ej, ej, kto
A się dia...
<laughs> Co to jest?
Do, do łódki daj diamentowego.
Nie, dobra, spokojnie, spokojnie. <laughs> Kler już, Kler! Kler iks de. To... Znamy się? Y, my po francusku tylko.
Oho, oho.
Gadamy? <laughs> Ja nie powiem, tak jest! Bonjour. Ktoś umie po francusku? Ludzie, czy ktoś umie po francusku? <laughs> Co to znaczy roku do cholery?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Dawaj, robimy go na francuski. Się nie dogadamy.
Ej, bo on bez kitu zacznie pisać.
Ludzie, ludzie. Szybko tłumacz Google przed kompem.
Ja się, oni mają wszyscy jak same sety. Że mają pierwsi, byli, mie, mieli pierwsi te domy.
Niestety to jest nasz teren.
Roklet.
Dał tu fundament. <laughs> Tak, dobrze, dobrze. A tu jest wioska w ogóle.
Mi się wydaje, że
Szefie, tu jest wioska. Tam, śniące światło po lewej.
O, lepsza wioska.
Uuu. Dobra, jedziemy, jedziemy.
Ej. Chyba że chcemy się przenieść tutaj.
Przenosimy się.
Do was. O, ej. To wygląda świetnie, dobra.
Chodźcie tu, tu jest w ogóle super. I tam są klify takie wysokie tuż obok strony.
Od razu
To jest giga.
Słuchajcie, ja przejmuję, to będzie mój dom.
Nie pytaj.
Galowie, wymyśl... Galowie wymyślili lodówkę, słuchajcie, ogólnie. Więc my jesteśmy top.
Nazywam się Tugomiks.
Ojeju, to, ja, to, to będzie dobry role play, to czuję, nie?
Ej, czy mamy, czy mamy dżunglowe sadzonki?
Jak się czujecie, moi drodzy?
<laughs>
<laughs>
Tego się nikt nie spodziewał.
Dobrze, Krycia, dobrze ci idzie.
Długowiecznik się, długowiecznik się, uwielbiam cię. Uwielbiam cię, jesteś moim przewodnikiem życiowym. Krysiu, ale nie wiem, co ci mam na to powiedzieć. Tak! Długowiecznik się! Zapowietrzyłeś się! Oddychaj, Obelixie, ty masz kurs! Ratuj długowiecznik!
Ne.
Umrze najstarszy mieszkaniec wioski!
Nie wiem.
On musi do setki
Nie wiem.
Krysia!
dociągnąć!
Długowiecznik się schodzę!
On schodzi! To on schodzi, a nie ty!
No da! Na głowę! Już wszedłem przez dziurę! Chodź tu, reanimacja! Arbuzem! Ukośnik lej, ukośnik lej.
Lej, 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 dawaj, dawaj. Leżysz, leżysz, długowiecznik się, połóż się. Bezpieczną go, bezpieczną go.
Bezpieczna pozycja, pamiętajcie.
Trochę, o, trochę wody.
Jedz, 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 jedz.
Długowiecznik tam umiera.
Tego.
O!
O nie, o,
Co się...
A nie, on tylko spał.
Co?
lepiej mu chyba.
On tylko spał.
Co? Co się stanęło?
Długowiecznik się, on chyba stracił pamięć. On jest...
Musiałem zalepić mu dziurę w suficie.
Nie myśli niks.
Są zioła.
Długowiek-, długowiecznik się, połóż się na tym łożu.
Czemu?
Na tym łożu. To tak na katafalku, no.
Czemu?
Weźcie go stąd.
Trumna.
Jak na katafalku on wygląda. Na mszę! Na mszę on już schodzi.
Nie! Ej! Pomocy! Pomocy!
O nie!
O.
O nie!
O.
Co ty robisz z długowieczniksem?
No idź.
Obeliksie.
Oddaj dzwon, oddaj dzwon.
Gdzie moja pochodnia, please?
No, kurde mo.
Ktoś mi oddał moją pochodnię.
Dobra, sorry.
W ogóle mi się coś
Krysia trzyma pochodnie, to jest
Ej, ej,
stało.
ostatnie światełko jej życia.
skóra ci się zmieniła.
Właśnie ktoś ciuchy zabrał.
Inaczej, inaczej wyglądasz.
Ja już nie mogę.
Eee...
Jest się dwudziestą trzecia. Ktoś mi chyba do... Ciuchy do jeziora wrzucił.
To wymianie.
Godzinę później.
Co?
O nie.
Czemu? Czemu ty stoisz na mnie? Co ty?
A to jeszcze wiecie, nie?
Oje.
Ledwo dycha, ale to wie, nie?
Obyli... O!
Nie duście go! Na miłość boską! Na Rzymian!
Obelix...
O ja cię.
Obeliksie! Co ty?
Sprawdzałem.
Co tu się...
Sprawdzałem.
Ojej!
Sprawdzałem, ile kilo wytrzymasz.
Kuzią, kozioł skórę ubrać.
Ju!
O, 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 o.
Podpal to, podpal to, podpal to, podpal to.
On się zmienia, on się zmienia! Patrzcie! On się zmienia!
Podpal to. O,
Długowiecznik się zmienia! Tańczymy!
O!
o,
O!
Uga buga, uga buga, uga
uga, buga, uga, buga,
Długo,
buga, uga
uga, buga,
długowiecznik się
buga,
uga, buga,
poderwał, przez jego paliwo.
uga buga,
uga, buga, uga, buga, uga, uga, buga, uga, uga, buga, uga, uga, buga, uga, uga, buga, Buga, buga.
Długo. Wow. Uuu, długowiecznik się.
Buga, buga, buga. O, koniec rytuału.
Zmień się, przyzywam cię. Przyzywam cię, odbierz.
Wzywamy cię z martwych.
Zaraz wrócę.
Od, odbierz ciu.
Nie.
<gasps> On zniknął! Długowiecznik poszedł na długowieczny spokój. Domek starca. <laughs>
Ej, dobra, chwila, bo ja mu zrobiłem dziurę w
To chyba nie jest
Długomiksa!
łupie.
długomix.
Jakie długomix? Nie!
Witam. Dzień dobry. Kebab.
Nie wiem, czy ktoś wziął.
Mamy domek.
Dzwon, dzwon, dawaj dzwon.
Dzwon, dzwon, dzwon. Musimy przywołać. Przywołujemy go.
Dom, dom. No nieźle.
Pod jego domem. Dobra, bijemy w dzwony.
Dom, dom.
Długowiecznik się, jesteśmy gotowi na twe przybycie. Uuu, uuu, zaczyna, zaczyna się.
Dziady, co to będzie, co to będzie? Kto to przyjdzie?
Zaczyna się.
Ja wiem, co trzeba zrobić.
Ale co tam? Co?
Trzeba rzucić chleb oślepienia.
Chlepuś.
Odejdź.
O, dla ślepca. O, daj tam dary złóżmy, <laughs> złóżmy tam dary do tej meliny.
Chleb. Chleb.
O, o arbuzy, dory, o.
Poszedł. Siano, zupa.
O, trupa, trupa.
Obiad. I teraz, teraz trzeba ładnie doklepać.
O. O, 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 o. Ale zniszczenie.
A co tu się dzieje?
Dobra, o, co to się dzieje?
A co tu się dzieje?
Oj, on wstał!
Długowieczniksie, chyba, chyba ktoś ci skórę zdjął.
On wstał! Stary wstał!
O?
Chyba ktoś ci skórę
O?
Gdzie twoje ubrania w rzece zostawiłeś?
zdjął.
W rzece zostawiłeś!
O?
Szybko, szybko!
Nie wiem, długą podróż przebywałem.
<laughs> Szybko, szybko zrób to! Długowiecznik się działa!
Ubierz się, nie mogę na ciebie patrzeć. Nie patrzcie, dajcie mi
Oj, nie patrzcie.
Eee.
trochę komfortu.
O fu!
A wiecie co? Poczekajcie sobie i zaraz wrócę do was.
Dobrze, długowieczniksie, będziemy czekać.
Wodzu, wodzu, nasz Bóg istnieje na tym świecie. Zobacz. Na fotografiach Bezer go znalazł.
Naprawdę?
Pokażcie.
A co tu? O!
Co to jest? Co to jest?
A ja wiem.
A gdzie, a gdzie jest ahigieniczny typ?
<laughs> Higienix.
Ugh.
Nie, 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 Rockwell.
Długowiecznik się!
Rzymianem.
Idolu! Rzymianie!
Jo!
Dobra, Knieciu, jesteś Rzymianinem?
Jasimi? Ale to chyba nie o nas chodzi teraz.
Nie jestem Rzymianinem.
Nie, nie o was!
Nie.
Nie, nie o was.
A, no to dobra.
Nie, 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 nie o was, nie o was. My tu, my tu R P robimy.
Knieciu, poczekaj. Odłożę długowieczniksa, on oceni twoją krew.
Właśnie.
Ugh. Zostaw mi.
Długowiecznik się...
O!
Ła, ła.
Nie ruszaj się.
O nie, o nie!
Ej, ugaś go.
Rzymianin się pali!
Sko skąd przybywasz?
Ale patrzcie, on ma jak Brutus znamie wypalone na twarzy.
Zes...
Ja mu nie ufam.
Cisza! Cisza!
Skąd przybywasz, panie?
Typowy Rzymianin wypiera się bycia Rzymianinem.
Krainy przybywam z krainy piwoszy.
Cicho, długowiecznik mówi! Przepraszam.
Odpowiadam na pytanie.
Co masz, co masz do po zaproponowania?
O, o nie, wyłoś, synku.
Lane piwo do kufla Obelixa w zamian za pokojowe stosunki.
Co masz do zaproponowania?
Do mojego kufla?
My mamy swoje piwa.
Ej, o, ej, słuchajcie, on dobry człowiek, on do mojego kufla, on do mojego kufla, to dobry człowiek.
Stosunki? O czym ty mówisz? O.
Jakie jest
Mówisz,
Nie jest dobre piwo.
nasze ulubione piwo?
że on ma dobre piwo? Jakie jest nasze ulubione piwo?
A jakie jest nasze ulubione piwo?
Y, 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 y.
Zimne, tak.
Zimne, <laughs> zimne i z pianą.
Zimne.
Zimne.
Kmieciu, zadamy ci parę pytań.
Nasze ulubione to zimne i z pianą. Masz takie.
Miałaś mu, miałeś mu tego nie mówić, mieliśmy go zapytać, jakie jest nasze ulubione piwo.
O, cholipka. Na świętego Creeperixa.
To teraz już wiesz, jakie jest.
Oj, dobra.
Masz takie nasze piwko.
Mamy zimne, mamy zimne z pianą.
Ale my już lubimy z dodatkami. Ja jestem Jasimi, ja jestem Asterix.
O!
Jeszcze raz, jeszcze raz.
E.
<laughs> Ślini się na myśl o piwie. Tak. Dobrze. Dobrze.
Dobrze.
Dobrze.
O.
Kmieciu jest równy z ciebie gość. Ja cię aż przytulę.
Chodź.
Chodź.
Kmieciu, witamy na AMIGOS.
Chodź, zaniosę. Ludziom się podobało chyba.